Przejście graniczne z Niemiec do Polski. Sprawdzamy, dzisiaj jest poniedziałek, która godzina tutaj? Która to jest godzina? 40 po północy, 40 minut po północy. Wjeżdżamy, słuchajcie. Mieli tu pilnować. Kontrola graniczna, proszę bardzo. Border control. Helikopterów nie widzę. Tutaj żołnierzy z noktowizorami. Policji też nic nie ma. Widocznie się pochowali, bo granica jest uszczelniona przecież. Zwalniamy do 40. No i co? Chyba będą strzelać. No. Czekajcie, zwolnię jeszcze. O, stoi jakiś, stoi jakiś. Trzymaj tę kamerę. O, zatrzyma nas, nie? Jakaś kontrola będzie. Tak weź tak, żeby było widać i schowaj telefon za chwilę. Nasi nas ściągają. Dobra. Dobra, to za chwilę schowaj ten telefon. Słuchajcie. No mieliśmy jednak kontrolę. Ale nie chcieli paszportów ani nic, tylko sprawdzili, żeby otworzyć drzwi. I w zasadzie tyle. Czyli pilnują coś. No to brawo, brawo dla naszych chłopaków. W końcu coś się dzieje. To lecimy dalej.